I witam strzelce. Słuchajcie, pędzimy, zobaczmy ten miesiąc listopad dla Was, jaki ma być, co się ma tutaj, co chce się tutaj pokazać dla Was, jeżeli chodzi o energię listopada. Energia listopada dla strzelca. Co Wam się tutaj chce pokazać? Listopad dla strzelca. Jaka energia przewodnia? Na koniec wybierzemy sobie, słuchajcie, kartę jeszcze, która będzie chciała Wam powiedzieć coś ważnego. Strzelec. I wyzwanie w miesiącu listopadzie. Trudność w tym wyzwaniu dla Was. Co Wam się uda? Proponowana postawa i karta rada. Na szybko patrząc pod spodem macie, słuchajcie, cesarza. Cesarza, więc energia taka gdzieś tutaj być może oj, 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 no dla niektórych pogubiona bym powiedziała, a więc komuś się coś wydaje, że tym cesarzem jest lub że właśnie no, gdzieś musi zająć jakieś stanowisko i niekoniecznie musi mieć w tym rację, tak powiem, dla kogoś. Jeżeli chodzi o strzelca. Co jest, słuchajcie, energią miesiąca dla Was? Rydwan. No pięknie. Wyzwanie. Siódemka buław, trudność w tym wyzwaniu. Dziewiątka kielichów. Co Wam się uda? Trójka monet. Proponowana postawa, trójka kielichów i rada. Radę zostawimy sobie na koniec. Słuchajcie, rydwan, rydwan, rydwan ten miesiąc, a więc energia raka, energia również takiego postępu, rozmachu, być może kariery dla niektórych także, albo po prostu ruszenia z czymś. To także kierunek podróży, kierunek nowy cel lub cel lub w ogóle konsekwencja w tym właśnie obranym już przez Was wcześniej celu, który sobie no, założyliście, do którego dążycie lub z którym się dobrze czujecie, albo no właśnie to, co chcecie, to chcecie osiągnąć i ten miesiąc może też przyspieszać to wasze chcieństwo lub tą waszą determinację. Wyzwanie dla Was w tym miesiącu to bronienie siebie gdzieś tutaj, a więc pewne rzeczy mogą chcieć Was dopadać, mogą chcieć Wam ingerować, mogą chcieć Wam wchodzić na głowę. Może też ten miesiąc być gdzieś taki no, z pewnego poziomu uporu albo z pewnego poziomu właśnie no, barowania się z tym czy z owym, a więc może być gdzieś taki trochę siłowy, może gdzieś też pokazywać mm, pewien czas dla udowadniania sobie, czy też do nie tyle sobie, co innym, ale również sobie, jeżeli chodzi o to, czy faktycznie czuję się w tym dobrze, gdzie jestem, lub czy mam rację, czy, czy, czy aż bardzo tak muszę się bronić, czy mogę się trochę gdzieś no, wyluzować. Bo i dziewiątka kielichów Wam się obok pokazuje, więc kierunek w trudności tego wyzwania, jeżeli chodzi o ten komfort. A więc trudnością dla Was może być poczucie komfortu. Może ten miesiąc być gdzieś taki, że będzie Was pchał, gnał, przyspieszał. No i być może będziecie stawiały temu opór, albo nie bardzo będziecie chętna, żeby no, w tym tempie gdzieś jechać, do czegoś się bardziej przychylić, co i tak, słuchajcie, pokazuje się jako takie konieczne, czy jako takie no, słuszne dla Was. Tyleż tylko, że może mm, sami będziecie czuli, że ktoś za Was decyduje, albo że los za was decyduje, albo że wy nie jesteście jeszcze gotowi, albo że chcielibyście mieć właśnie większe pole widzenia, czy większą kontrolę nad tym, co się, co się wokół was wyprawia. Może tu trzeba trochę pewnej spontaniczności. No i gdzieś tutaj właśnie ten komfort, to poczucie tej jakości, to poczucie tego... Ym, tego takiego, słuchajcie, dobrostanu, tego jedzenia i picia, a więc takiego zaspokojenia swoich potrzeb pokazuje się tutaj w, w trudności, co może oznaczać z jednej strony, że tak jak mówię, będziecie porwani w jakiś wir i nie do końca będziecie czuli, że wasze jest ostateczne zdanie i to może być gdzieś taki problem i stąd gdzieś tutaj taka samoobrona w tej energii siódemki buław, a być może po prostu, mówię, los będzie stawiał przed wami pewne nie tyle kłody, co utrudnienia, co takie pohamowania, czy też sami będziecie chcieli pewne rzeczy hamować, a nie do końca być może trzeba. Tym samym być może powinniście trochę temu bardziej ulec lub zaufać, bo i również to zaufanie pokazuje Wam się tutaj, jeżeli chodzi o to, co Wam się uda w tym miesiącu, więc być może zaufacie, być może w, powiększycie te więzi społeczne albo taką chęć gdzieś tutaj doskonalenia tego, co obopólne, tego, co wspólne, tego, co gdzieś takie no, dostrzegające w interes lub potrzeby także drugiego człowieka. A więc może się tutaj przychylicie także do tego, co jest grą zespołową w większym, szerszym aspekcie, aniżeli to, co do tej pory Wam towarzyszyło, jeżeli faktycznie graliście tylko w pojedynkę. W to, co Wam się uda w tym miesiącu, to trójka monet. Trójka monet, a więc słuchajcie, jakaś fajna współpraca, być może jakaś także umiejętność okazania, wykazania się jakimś, no, takim ciekawym talentem. Może sami także odkryjecie jakiś talent albo odkryjecie jakąś taką, słuchajcie, intratność w sytuacji, która właśnie miałaby spowodować, że przychylicie się do tego i w ślad za tym przyniesie Wam to sukces. A więc taka energia Wam się tutaj pokazuje. Ja oczywiście przyspieszam dzisiaj bardzo mocno, jak słyszycie. Pędzę, pędzę jak ten rydwan, a więc może i Was będzie właśnie tak coś gnać, pchać. No i tutaj będziecie trochę się obawiać, czy aby na pewno słusznie robicie, czy to Was gdzieś no, nie okradnie z tego, co, co już wypracowane. I tak karty trochę pokazują: zaufaj, zaufaj sytuacji, czy też rozwijaj, postaw także na to, co jest wspólne. Buduj to, co wspólne, buduj to, co progresywne także. Idź w kierunku także tych energii, które chcą cię nie tyle sprawdzać, co mają cię po prostu pociągnąć do lepszego, ważniejszego jeszcze dla ciebie punktu na mapie w postaci tego, co jest rozwojem. No bo po to tu przyszedłeś, po to tu jesteś, żeby się rozwijać, a nie żeby stać w miejscu i nie żeby tylko i wyłącznie dyrygować z poziomu tego cesarza. Ten cesarz to także jest może jakaś energia męska, która się tutaj wkrada, ale tak jak powiedziałam, nie poparta do końca rzeczywistością, bo gdzieś taka no, bujająca czy w obłokach, czy nie do końca bazująca na czymś takim merytorycznie słusznym. I jeżeli to wy, no to tutaj należałoby to zweryfikować i właśnie wejść gdzieś w tę energię, może ym, umiejętności współdziałania z innymi, którym należałoby zaufać, a być może jeżeli to chodzi o kogoś, kogoś innego, to o y, szybsze być może wyjście z sytuacji, która da wam komfort lub te, y, szybsze przejście ku sobie w kierunku także innych ludzi, którzy być może grają tymi samymi kartami co wy.
Te karty także pokazują wasz, wasz tutaj no, ryzyko zysku gdzieś w tym miesiącu, a więc żeby odnieść zysk, żeby czuć się w sytuacji sensownie i macie ku temu dużą szansę. Karta Rada, która Wam się pokazała, również o tym mówi, bo jest to as buław, a więc as buław mówi: rusz się, rusz się, zrób coś, sięgnij po to. Tu jest ta dłoń, która, słuchajcie, sięga po tę buławę, a więc chcę coś podjąć, chcę coś przedsięwziąć, chcę coś zrobić. A więc bez Ciebie, drogi strzelcu, tutaj się to nie uda, ale również e, pamiętaj, że w staniu jedynie w miejscu e, także nie ma szansy, aby coś poszło do przodu. Potrzebny jest, e, potrzebni są ludzie, potrzebne są być może nowe energie, potrzebne jest także e, wzbogacanie tej codzienności o to, co miałoby nie marnić w tym, w tej stagnacji, e, której, którą być może uważasz za w jakimś, w jakimś stopniu za bezpieczną. E, Tutaj nie odnoś się tylko w tym miesiącu do nowych pomysłów czy do sytuacji, które e, tylko dlatego, że są nowe, możesz uważać, że chcą cię, chcą naruszyć twoją strefę komfortu, że chcą gdzieś być może z tobą rywalizować. Stań na wysokości zadania jako ekspert lub jako osoba, która w pełni doskonale zna i inaczej czuje swoją moc, jeżeli chodzi o ten układ tutaj kart, który się pokazuje, że ty masz do tego zaplecze, masz do tego siłę, masz ku temu możliwości. Wystarczy tylko, że spojrzysz na to, że sukces jest w zasięgu ręki i że również twoja autoobrona nie musi się wiązać z siłowością, czy też nie musi być takim no, czarnowictwem gdzieś w tym wszystkim. A wyjście spoza strefy komfortu nie oznacza, że przegrasz lub że no, w jakiś sposób stracisz na tym. Wręcz odwrotnie. Rydwan ten miesiąc pokazuje Ci, idź do przodu, mknij, działaj, nie czekaj, także podejmuj decyzję, no i kontroluj to oczywiście, co, co kontroli wymaga. Natomiast działaj, yy, fokusuj się na to, co bardziej dalekowzroczne, co dalekosiężne, co być może czasami także i bardziej odważne. Jaka jeszcze karta, słuchajcie, dla Was, jeżeli chodzi o Waszą autentyczność, a więc co się strzelcom chcę tutaj pokazać jako informacja, jako przesłanie na miesiąc listopad. Strzelec i miesiąc listopad dla strzelca. Uważność i świadomość Wam się pokazała a, i energia, która mówi: jesteś wszechświatem, doświadczając siebie. A więc no właśnie, trzeba doświadczać, żeby czuć siłę życia, żeby czuć, poczuć tę moc, tę życiodajną. I karta również mówi, czy pytacie w zasadzie, czy zastanawiasz się kiedyś nad tym, kim tak naprawdę jesteśmy, z dala od rzeczy, które definiują nas tak zewnętrznie? Czy zastanawiałeś się kiedyś, o co w tym wszystkim chodzi? I zdając sobie sprawę, że może nie chodziło o to, żeby coś osiągnąć. Czy wiesz o tym? Czy zdajesz sobie z tego sprawę? Czy zdajesz sobie sprawę, że chodzi o to, żebyśmy byli świadomi naszej prawdy i godzili się z nią?
Bo jest to jedyna droga do naszego autentycznego ja. A więc bądź autentyczny, drogi strzelcu. Jeżeli faktycznie potrzebujesz w tym miesiącu zrobić coś, co wykracza poza twoją strefę komfortu, to po prostu po to sięgnij, bo być może to właśnie jest twoim planem, czy twoim celem i może ten cel gdzieś tutaj także wychodzi do ciebie w tym miesiącu, aby zmusić cię trochę do jakiegoś innego zajęcia się sobą, czy skupienia uwagi może na innych aspektach, aniżeli te, które do tej pory ci towarzyszyły w podejmowanych decyzjach. Działaj, pędź, idź, leć i co? Jesteś sobą. Bądź sobą, nie zmieniaj się, ale działaj i nie stój w miejscu. Trzymaj się i pamiętaj również o komentarzach. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!